Jajcon to aktualnie największy i najstarszy odbywający się w Ameryce podziemnej konwent kultury popularnej. Po raz pierwszy odbył się w osiemdziesiątym czwartym roku ubiegłego wieku jako stosunkowo niewielkie wydarzenie dedykowane bardzo konkretnej tematyce. Był to zlot fanów emitowanego w tamtym momencie od roku serialu animowanego Jamison i Tropy Wielkiej Stopy. Serial opowiadał o przygodach fikcyjnego przedstawiciela rasy Jajusiów, Jamisona Smitha, niezwykle oddanego swojej misji odnalezienia najpierw dowodów na istnienie Wielkiej Stopy, a później niej samej. Przez pierwsze cztery edycje Jajcon poświęcony był wyłącznie Jamisonowi, jednak gdy w osiemdziesiątym dziewiątym roku wyemitowano specjalny odcinek łączący losy Jajusia i Elizabeli z serialu pod tytułem Wojaże warzywnej wojowniczki Elizabeli, fandomy obu produkcji zaczęły się przenikać, a piąty Jajcon odbył się już jako zlot fanów obu franczyz. Co ciekawe, Wojaże domyślnie nie są serialem animowanym, ale po wspomnianym gościnnym występie z księżniczką, ta otrzymała poboczną serię zrealizowaną właśnie za pomocą tego medium. Jamison także pojawił się w serialu Elizabeli, tym razem przechodząc przemianę z dwóch na trzy wymiary. Po piątej edycji Jajconu, który udał się jak nigdy dotąd, organizacja zaczęła debatować nad dalszym poszerzaniem formuły. Crossoverową odsłonę konwentu odwiedziło tak wiele stworków, że aż głupim by było dalsze pozostawanie w amatorskich klimatach. Niedługo później ogłoszono termin i profil szóstego Jajconu, dając zainteresowanym do zrozumienia, że będzie to ogólnopopkulturowy festiwal, który oczywiście nie zapomni o swoich jajusiowych korzeniach. Oczywiście jak zawsze w takich sytuacjach pojawili się sceptycy i puryści, którzy głośno deklarowali, że nie zjawią się na imprezie, bo coś mało jajkonu w tym jajkonie. Poza tą garstką krzykaczy odbiór należał do tych z grupy bardzo entuzjastycznych, a gdy nastał konwentowy dzień, dobre przeczucia tylko się potwierdziły. Jajcon dowiózł organizacyjną pierwszą klasę, dopinając wszystko na ostatni guzik. Po raz pierwszy na konwencie byli oficjalni przedstawiciele Jamisonowej franczyzy oraz aktorzy znani z użyczania głosów w serialu. Zaproszono także kilku gości z innych popularnych wtedy produkcji, między innymi z Wojaży Warzywnej Wojowniczki Elizabeli, z Babkę Ewaporowało Show, z Zemsty Wugo czy z Przyjaciół Lulu Cezara. Z rzeczy przełomowych dla tej edycji to festiwal otworzył się także na wszeloraką niezależną twórczość artystyczną związaną z ogólną tematyką wydarzenia. Stworzyło to drobnym artystom możliwość dotarcia do szerokiego grona odbiorców i do dziś Jajcon produkuje karierę kolejnym stworkom. Jajcon z drobnymi wyjątkami spowodowanymi losowymi, trudnymi dla całego podziemia wydarzeniami odbywa się do dziś i nie zanosi się, żeby coś miało zmienić ten stan rzeczy.